Cześć, witamy Was wszystkich.
Cześć.
Jesteśmy przed zamkiem, a perypetie tego pana chyba są wszystkiemu znane. Zaczął budować zamek. Zamek nie jest dokończony, ale jak dobrze wiemy, nasze prawo postawiło się <clears throat> przed nim. Inne osoby też. No i zamek zamiast zostać dokończony, stał się prywatną, czyli naszą atrakcją turystyczną. Zapraszamy Was na zwiedzanie tego zamku. Oczywiście, jak dobrze widać,
Teren budowy, wstęp surowo wzbroniony.
dokładnie, no ale jak widać, turystycznie w pełni otwarty. Więc zapraszamy Was do, do, do środka i zobaczymy, jak będzie. Ok, słuchajcie, tak się maluje cały zamek przed nami. Tutaj wchodziliśmy, jest brama. Piękny zamek, szkoda, że nie jest wykończony. Masę wież. Zamek jest bardzo duży. Zobaczcie sami. To nie zostaje nam nic innego, jak wbijać do środka, zwiedzać, a wy razem z nami. To wbijamy. Ok, słuchajcie, stoimy przed wejściem do głównej części, która maluje się przed nami. Tam mamy część prawą, do której później będziemy wchodzić, a tam mamy część lewą. Za częścią lewą, z tyłu, mamy jeszcze wieżę i jest dodatkowa część. Na razie zwiedzimy sobie tą. Jak widzicie, dwie baszty główne przed wejściem. Zamek jest bardzo malowniczy, szkoda naprawdę, że nie został wykończony. To co, wbijamy do środka i zwiedzamy pierwszą część. Ok, słuchajcie, zanim pójdziemy do góry, jesteśmy nadal na parterze. Na parterze w jednym z pomieszczeń, zobaczcie sami. Mamy basen.
Piękny, duży basen. No i powiem szczerze, dość głęboki. Z pięknym sufitem, kolumnami. Tam mamy wejścia po schodach do góry. Basen jest ogromny. Przytłaczający swoją wielkością, mógłbym rzec. Na parterze możemy znaleźć jeszcze jedną rzecz ciekawą, zaraz Wam pokażę. Na parterze jest fontanna. Zobaczcie, już idziemy tam. To jest fontanna. Widać rurę w środku, tutaj. Czyli stąd prawdopodobnie tryskała, a raczej miała tryskać fontanna. No i oczywiście, tak jak widzicie sami, do góry rysuje się poziom parterowy wyższy. My jesteśmy jakby pod parterem troszeczkę. Tam jest pływalnia i basen tak zwany. On jest w części prawej. Pamiętacie, staliśmy na wejściu, była lewa, lewa i prawa. I to jest na prawej części. To co? Wracamy do basenu i będziemy szli na poziom zero, jeden, dwa i trzy oraz na wszystkie wieże, które są. To do zobaczenia już za chwilę. Dobra, jesteśmy w części pierwszej, tak jak mówiliśmy. Zamek jest urokliwy, a przede wszystkim jego sufity. Słuchajcie, oczywiście sufit jest niewykończony, jak widzicie. Ale sufity są urokliwe, ponieważ gdyby zostały wykończone w pięknym drewnie, byłoby to coś wspaniałego. Zobaczcie. W pierwszym pomieszczeniu po wejściu wita nas fontanna, która miała być tam.
Witają nas kręcone schody do góry, które prowadzą na wieżę i części kondygnacyjne następne. No i sufity. Tam widzicie sufit. Na poziomie pierwszym jest inny. Nie został niestety wykończony, tak jak i cała reszta. Tutaj mamy taki sufit, a tutaj taki. To co, idziemy obejść część parterową i zobaczymy, jak bardzo malownicza jest ta część parterowa. Widzicie? Tam jest część trzecia, lewa tak zwana, jak mówiłem, od wejścia. Piękne łuki, jak widzicie, przy przejściach. No i trzeba o tym też od razu wspomnieć, zakończenia wież też miały mieć okna półokrągłe. Tu mamy następne wieże. Wieże pojawiają się na każdych bokach tego zamku. To co, zmieniamy koncepcję, przemieszczamy się na część parterową, na drugą stronę. Widzimy się za chwilę. To tak, byliśmy przed chwileczką tam, obeszliśmy sobie tak zwanymi krużgankami. No i zobaczcie. Prezentuje się nam część środkowa zamku od drugiej strony, nie od tej, której wchodziliśmy. Zobaczcie. Zamek jest przepiękny. Postaramy się wbić tam na samą górę, aby pokazać Wam, jak wygląda całościowo.
Ej, słuchajcie, uważajcie!
No to tak, weszliśmy po schodach do samej góry. Jak widzicie, jeszcze kawałek nam brakuje do końca. Ale zobaczcie sami. Jesteśmy na tak zwanym poddaszu, co widać.
I tu miały być pokoje chyba gościnne, tak bym to nazwał. Zobaczcie, jesteśmy w jednym z nich. Ładnie pachnie drewnem jeszcze. Piękne półkoliste wejście. Tak zwany łuk. Oczywiście nie wiem, co miało tu być, ale tak jak widzicie, wszystkie wejścia mają półkoliste kształty. No jak sami widzicie, jesteśmy na poddaszu. Wejdziemy sobie jeszcze do jednego z tych pokoi gościnnych tak zwanych. Przypuszczam, że tutaj miała być łazieneczka, a tutaj miał być pokoik. Nie za wielki, malutki. Tak zwane M zero przecinek pięć, bo jeden M jeden to to w życiu nie jest. Ale zobaczcie. Tak jak mówię, pachnie jeszcze drewnem. Bardzo ładnie to wygląda. Korytarze do pokoi w całym zamku wyglądają podobnie, więc przez to wybraliśmy ten kawałek, ponieważ jest bardzo dużo osób zwiedzających, którzy, nie ukrywam, no przeszkadzają akurat w nagrywaniu. Zobaczcie, weszliśmy do jednego z pokoi. Tu prawdopodobnie powinna być łazieneczka, a tutaj jest pokój narożnikowy, półokrągły, z pięknymi oknami, gdyby były oczywiście. I znowu mamy ciekawe wykończenie do sufitu. Jesteśmy nad wieżą, idealnie nad wieżą. Cały zamek położony jest w lesie. Jak widzicie, tam jest następna wieża. Dość wysoko.
Ale okolica bardzo malownicza. I możemy sobie zrobić rzut oka na wieżę, która jest vis-a-vis nas. I tutaj z boczku mamy okienka do pokoi. Tak jak widzicie, to są okienka z pokoi, w których byliśmy przed chwileczką. Wycofamy się i spróbujemy wbić na sam szczyt wieży. Zobaczymy, czy się uda. Widzimy się za momencik. Postanowiliśmy, że wejdziecie z nami chociaż kawałek po schodach. Tak jak mówiłem, wchodzimy jeszcze na wieżę. Okazuje się, że co mamy? Końcówkę wieży. Doprowadzę Was na sam koniec. Zobaczcie. Tam mamy szpicę wieży, a tam mamy przepięknie malujące się schody. Fantastyczna rzecz. To za chwilę schodzimy i widzimy się na dole. Schodzimy sobie w dół i zrobimy sobie panoramę zamku. Zobaczcie. Tamta wieża jest troszeczkę wyższa. Spróbujemy tam się dostać, zobaczymy, jak to wygląda. A sam zamek maluje się w ten sposób. Wejdziemy również tam, na samą górę. To lecimy. Przemieszczamy się do części środkowej, gdzie wchodziliśmy. Zobaczcie. Tak jak mówiłem, sufity przepięknie przygotowane do wykończenia. A tutaj mamy krużganek łączeniowy. Tam byliśmy. A tak jak mówiłem, przemieszczamy się w tamtym kierunku.
Zobaczcie sami. Stamtąd przyszliśmy i wchodzimy do dużej sali. Nazwijmy ją salą balową. W sali balowej następny ciekawy sufit. Tak jak wspomniałem wcześniej, atrakcją tego zamku na pewno byłyby sufity pięknie wykończone. No i oczywiście ściany, tak? Na których mogłyby widnieć obrazy, inne rzeczy. Tam z tyłu, jak dostrzeżecie, malują się schody na następną wieżę. A tu możecie zobaczyć, gdzie byliśmy. Tam, na tamtej wieży byliśmy. Widać przed nami las. A wbijamy tam. No i oczywiście sufity. Również jest inny sufit na zewnątrz. Zobaczcie sami. To co? Idziemy dalej. Jesteśmy na poziomie wyżej, zobaczcie. Inny układ sufitu. Dodatkowo mogę Wam od razu pokazać. Tam wchodziliśmy. Jestem aktualnie na tarasie zamku. I nadal wbijamy do przodu. Kawałeczek Was przeprowadzę. Jak widzicie, łuki. I znowu mamy inny sufit. Zobaczcie, jak pięknie wykończone. Ta część oczywiście też nazwita innym sufitem, krużgankami. I nazwijmy ją salą balową numer dwa. Jedna była pod nami, my jesteśmy nad nią. I malowniczy sufit. To co? Wbijamy dalej do góry i widzimy się za momencik.
Słuchajcie, dotarliśmy do góry. Ostatni poziom. Ostatni sufit.
Cześć, Ada.
I zobaczcie, wyszliśmy na niezrobiony taras. Obejrzyjcie sobie zamek z drugiej strony, tak? To co? Lecimy? Ponoć tak. To zobaczcie sami. Mój komentarz jest zbędny. Jesteśmy na samej górze. Jak widzicie.
Bardzo się cieszę, że tu dotarliśmy. Po co ty biegniesz, panna? Do nas idziesz? A to nie, tutaj schody są bardzo bezpieczne, także dasz radę dojść.
Jak słyszycie sami, zwiedzających jest bardzo dużo. Przypomnę wam tylko, tam byliśmy na wieży. Jak widać, zamek popada w ruinę. Zaczyna się dość poważnie sypać. Widok jest malowniczy.
U, u ciebie jest, dobra, ja... Ty, ale on nad satelitą ten gość. Mówiłam głośno. O nie, ej, muszę coś odinstalować z tego telefonu. To mam pomysł, wejdę w ten i usunę te gry, których nie potrzebuję.
No myślę, że z tego miejsca będziemy się powoli żegnać na panoramie jednej z wież. Niestety przepraszamy za głosy w tle, ale tak jak mówiłem, zwiedzających jest bardzo dużo. Myślę, że zwiedziliście ten zamek razem z nami. Zapraszamy na nasze kolejne filmy. Jeżeli się Wam całość podobała, zapraszamy i prosimy o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia.